Cześć wam dzisiaj, my z Wizzu Wizualnie, witam was w kolejnym odcinku Overlorda. Pau, pau, pau. I w ostatnim odcinku udało nam się ubić sukubuskę bodajże w knajpie, tak, Halfway to Heaven Inn. Jeżeli pozwolicie, to tak zwiedzilibyśmy do końca miasta, bo wydaje mi się, że nam uciekło parę miejscówek w tym mieście, jakie zwiedzaliśmy ostatnim razem, a że teraz mamy taką hordę nieprzebraną, nieprzeliczoną. Dobra, najpierw może tych pięciu, potem tych pięciu i czerwonych do oporu to będzie 8 bodajże, tak? 8 czerwonych, 28, ok, jest. Dobra, złapmy, jak już tu jesteśmy, to tych paru ten. Ostatnio jak farmiłem między odcinkami dusze minionów, to wbiłem tam jakąś ilość, nie wiem ilu wieśniaków zaciukałem. 250, 500. Ogólnie jakaś okrągła liczba, nie pokazało mi ilu, ale pokazało mi, że jest... Wracać. To gdzie jest tam ta hałastra? Gdzieś się tam zablokowały me miniony. Nie, biegną, są tu. 5, 6, 7. Jeszcze jeden. Gdzie jesteś? Minionie głupi. Jest. Ale nasza wycieczka zaczyna wspaniale, proszę państwa, wspaniale i cudownie. Spójrzcie na lewo, są bagna, spójrzcie na prawo, bagna, kanały. <clears throat> I wycieczka, jedziemy dalej. Dobra, tutaj wybijmy. Na bezpiecznie trzymając zielonych, niebieskich i czerwonych przy sobie. Ale tu jest tych kilku cepów, którzy są nienamierzalni, tak? Nie lubię ich. Nikt nie padł, nikt nie padł na razie. Kolejny. I serio? Będziesz się bronił?
I został nam ten, o ile dobrze pamiętam, on też jest nienamierzalny, tak? Ale się może usmażyć. Wszyscy ze mną? Wszyscy ze mną. Spróbujcie podnieść, jak coś zostało. Idziemy, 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 idziemy tam, gdzie była knajpa. O, hajsik. To jest śmiechowe w tej grze, że jeżeli się wyjdzie z lokacji, ona się praktycznie resetuje tam poza jakimiś fabularnymi większymi zmianami. Czyli można wchodzić i rozwalać wszystko, brać kasę. No ogólnie to wygląda tak jak trochę jak w świecie rzeczywistym, że wejdą chamy, ukradną co się da, wyjdą, wracają za, nie wiem, pół roku i nagle się okazuje, że ludzie wszystko odbudowali, można niszczyć, palić, grabić i gwałcić jeszcze raz. Czy gwałcić nie to samo już w tym wypadku. No niestety. To jest taki model trochę bardziej przyspieszony. W przeciągu paru minut są w stanie wszystko odbudować, ożywić. Wezmą duszę, czy oni zapomną? Wzięli! Uczą się na błędach! Tam na dole nic nie ma, tylko jakieś skrzynki z hajsikami, o ile dobrze pamiętam. Tu jest jeden domek do rozwalenia, co nam nic nie daje, ale czemu by nie. Jakiś achievement za to dostałem już, więc można je rozwalać dalej. Co prawda tu nie ma żadnego zagrożenia, ale sobie to zjemy, bo przez przypadek można wejść i puścić z dymem wszystkie miniony. Ale wszystkie miniony. Tu nic nie było? Wydawało mi się, że tu była jakaś skrzynka. No to najwyraźniej mi się wydawało. I gdzieś tu, o tu jest coś nieruszone przez nas, o ile dobrze widzę. Co prawda to nas pewnie prowadzi tam, gdzie już byliśmy, ale może nam się przyda w dłuższej rozgrywce. Nie wiem do czego, co prawda. Tak, tu u góry, w prawo jak pójdziemy, to będzie tawerna, którą zbezcześciliśmy już doszczętnie. Ja, jest nawet nasza flaga przed nią. Jak tutaj spojrzycie, jakbym sobie wybrał jakąś inną, to by była inna, ale jest nasza Overlordzia. Overlorduś, jej! Udało się. Wszystkie hajsiki podniesione. Dobra, <clears throat> to idziemy. Tu to było, tu to było.
O ile dobrze kojarzę, to tu będzie pełno undeadów, więc może zróbmy tak. Niebieskich, zielonych, żeby ich chronili. Czerwonych sobie postawimy tutaj, a brązowi z nami. Teraz jak ta hałastra wstanie. Aha, nie wstanie, bo odpaliliśmy ten event wcześniej, czy nie? Okej. A nie, jednak jest coś tutaj. Pleców. Powiedzcie mi, że wszystkich ożywiło. Wszystkich ożywiło. To jest dobrze. Już jest plus.
Browns.
Nie przewidziałem tego do końca, ale taktyka zdała egzamin. Wszyscy przeżyli. Okej, tam się idzie bodajże do tego monasterium, tak? Monasterium, misterium wiary. I te nieme ofiary, które już nie żyją. Chyba wszystkich wybiłem. I tam jest jeszcze jeden portal nasz, który nie wiem dlaczego nie wyświetla mi się w portalach do wyboru, jak się mam przenieść do tego miasta. Tak jakbym musiał w niego wleźć, żeby go aktywować. Nie wiem, może. Who knows, who knows. Może potem sobie między nagraniami wbiję tam, bo tu nie ma po co iść, bo tam nie ma wyjścia, znaczy tam jest wyjście na bagna, z drugiej strony tam gdzie były te ogniste robaczki, jeżeli ktoś pamięta, jeżeli ktoś nie pamięta, to i tak nie ma to większego znaczenia, bo to jest tylko moja taka ścieżka do farmu, że idę, idę, tu biję ludzi, idę, idę, idę tam i tam biję ludzi. Yeah! Wszyscy ludzie martwi są. Jak to śpiewała Jeżowska bodajże? Wszystkie ludzie martwe są. Michael, Marysia, John,
Browns.
jakiś taki tekst był tandetny. Wow, czyżby nam tu otworzyli wrota? Chyba zabicie sukubuski otworzyło nam wrota. Aha, i tu jest jeszcze przejście po coś, z którego zrezygnowaliśmy ostatnim razem. Tak, tu tylko zajrzeliśmy ostatnim razem, stwierdziliśmy, że nie, bo nagranie nam się przedłuża. Tu coś jest. I tu też jest coś. A, nie można zielonych przywoływać. Dobra. Wyciąć mi te grzyby. Tylko proszę nie podjadać, bo one niekoniecznie jadalne są. O, dobrze, widzę tutaj magów, undeadów. A tu zwykłych undeadów. Dobra.
Wybijmy wszystkich. Aj, come on do mnie z powrotem. I chyba niekoniecznie. Zdążą? Nie, też zginą. Dostaną łupnia, zanim zdążą podnieść, tak? A, no nie do końca. Nie do końca się udało. Dobra, których najmniej mi żal? Dobra, brązowych mam wielu, no. Zdążą. Nawet nic nie padło. Właściwie można się było nie zajmować tymi scepiałymi cepami. Ha, ha, ha. Gdzie nas ta ścieżka prowadzi? Nie zasięgnę tamtych. Dobra, niebieski najpierw tutaj. Nie, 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 wracaj, wracaj, wracaj. Dobra, wszyscy. Jeszcze raz ustawiamy ich. I teraz czerwonych. Jest cała piątka, jest cała piątka. <laughs> Etapami normalnie, etapami. <laughs> Ale jest, sfajczył się, jest sukces. Dobra, ożywcie mi tą całą hałastrę. Idziemy dalej. Zakładam, że tu trzeba będzie przejść wodą po jakiś artefakt, tak? Nie widzę, co jest przede mną.
Dobra, ustawienie na bezpiecznym, ustawienie na bezpiecznym. Mniej lub bardziej. Ha. Co nam daje ten artefakt? Jest niebieski, czyli nam daje man. <gasps> Czapeczka!
Brown. Okay.
Nie chcę jej podnieść?
Here I am.
Dobra, wszyscy tu prócz niebieskich. Niebieskich sobie...
All.
Wszyscy. Prócz niebieskich. Niebieskich sobie złapmy pięciu. Może ktoś będzie chciał ptasią czapeczkę. Nikt nie chce ptasiej czapeczki?
Ooh, an object.
Smutek.
I like objects.
Smutek wielki.
You choose all.
Dobra, wszyscy do mnie. Aha, cofnąłem ich sobie od obiektu. Jestem genialny, no ale dobra. Gorący kompocik. To źle zabrzmiało. Tu nie ma maku. No i dobra, skoro mamy ten artefakt, to możemy się rzucić... Właściwie ile minut nagrania mamy, żeby to nam nie wyszło znowu jakąś godzinę czy coś. Może zrobimy tak, że teraz sobie doczyścimy, pójdziemy przez monasterium, wyjdziemy i wyczyścimy tam tą całą okolicę i zrobimy taki odcinek o mordowaniu, niszczeniu i psuciu. A w następnym odcinku rzucimy się do zamku. W zamku jest fajnie, o ile dobrze pamiętam. Ale wydaje mi się, że to będzie trwało makabrycznie długo, jak teraz spróbujemy to połączyć z tym, co już mamy.
For the master.
Dogonił mnie. A skoro wyszliśmy z tej strony, to będziemy po prostu kończyli na monasterium. O, od drugiej strony, jeszcze inaczej. Zobaczycie mój taki standardową ścieżkę farmienia. Tak, powiększy mi się mana. I mam teraz many więcej niż życia. Tak?
Your mana has been increased.
Pyk, jest.
Przyznam, że mana się trochę przydaje. Na początku myślałem, że to jest bezsens totalny, ale faktycznie na różnych takich głupich wrogów, co trzeba szybko reagować, najłatwiej ich jest po prostu spopielić, a nie liczyć na to, że miniony sobie dadzą radę. No, chociaż przez 99% gry jednak miniony stanowią <laughs> naczelne narzędzie w wykonywaniu wszystkich działań.
Don't care what they say, I'm staying put. I knew that something was going. For the Overlord! For you!
Zostawił berecik. Da się podnieść berecik? Nie da się podnieść bereciku. Nikt nie chce podnieść bereciku. Wszyscy mają lepszy sprzęt. Ten berecik z antenką taki biedny leży tam. Chciałby być przydatny, ale... Ta dusza tu podniesiona. Przez chwilę myślałem, że to jeden czerwony mi zdechł, a to po prostu był frajer w czerwonym kubraczku. Już mi tych czerwonych dzisiaj naginęło. Całych trzech. O, nie wiem dlaczego właśnie przypomniała mi się pizza z oscypkiem jedzona... Nie, to nie była pizza, to była wielka zapiekanka z oscypkiem i jedzona w Krakowie, jak byliśmy tutaj Brosi jakieś tam 2 lata temu. Kina, Kolorowo 15, Brosia, rzecz jasna, kto tam, Punch był. Ogólnie było bardzo sympatycznie. Dziękuję, że pytacie. No i tu jest punkt zwrotny. Gdzieś mi jeden brązowy zaginął, znaczy gdzieś się zwiesił, bo widzę, że mi nie wraca z automatu. Ho! Tak, będzie 19 na 20, jest 19 na 20. A nie, przyszliśmy, zaraz z której strony przybiegnie. I hope. Raz tak miałem, że mi właśnie gdzieś miniony poginęły, kazałem mi się wracać, kazałem mi się cofać. W końcu mi pokazuje, że mam wszystkich, co bym nie robił, pokazuje, że mam wszystkich, ale prawie nikogo koło mnie nie ma. Gdzieś byli po prostu blisko za ścianą, wpadli między tekstury i udawali, że są blisko.
You choose all.
Taki tu mój farm spot jest, że sobie idę i po prostu wszystko, co się rusza, morduję. Wszystko. Ja mam taką tendencję, że jak gram w gry, to zazwyczaj staram się być dobrą postacią, to znaczy grać dobrą postacią. I jak mi dają wybór, bo to jest niefajne w momencie, kiedy nie dają wyboru, <laughs> to przyznam, że prawie zawsze i wszędzie się jest tymi dobrymi postaciami. Tam jest dusza? Tak, tam jest dusza, dobrze ją widziałem z dystansu. I prawie zawsze jesteśmy do znudzenia dobrzy i bla bla bla. Ale w momencie, kiedy nie musimy być do znudzenia dobrzy, to Wizzu i tak jest tą najlepszą, to znaczy najbardziej dobrą z dobrych postaci, takim nudnym paladynem. Zresztą tak jak w życiu, z tym, że w życiu jeszcze jestem aspołeczny, nie trzymam kontaktu z ludźmi, więc odbiór mojej osoby jest taki, że taki, to znaczy, no, gbur, o. Są hajsiki, są hajsiki. No co jest? Ten niebieski, zanim on te drzwi rozwali, to my zdążymy tu rozwalić, podnieść wszystko i ten. Tak? Daję mu czas teraz. Daję mu dużo czasu teraz. Jeszcze spróbujmy rozwalić tu wszystko. Płoty. Dalej bije. Rozwalił! Jest! Sukces! Tam mi hapek poleciał oczywiście. Poza mur i nie będzie się go dało podnieść. Nie będzie się go dało podnieść. No nic. Nie to, żebym jakoś wybitnie potrzebował tego życia, ale lubię mieć max. Gdzieś tu powinien być drugi robak. Chyba że go mi miniony już zabiły chwilę temu. No i tu jest takie dość tricky, tricky miejsce. Mianowicie jest sporo ognia i są te latające duże czerwone robale, które potrafią zrobić kuku. Nie no, wracaj, kurde, co? Cholera. Źle cofnąłem. I problem jest, że muszę na przemian zżerać ogień i na przemian wysyłać miniony, żeby biły te wielkie cusie, bo mi czasem miniony włażą w ogień i się spalają same, a czasem te wielkie robale są w stanie załatwić mi moje miniony. Od tyłu podlecą i dziabną i właściwie nie ma co zbierać. Dadzą tam radę chłopaki? Dadzą tam radę, ale jednak każ mi się cofnąć. Bo zaraz mi wlizą w ogień i puszczą się z dymem. Nie wiem, jak się można z dymem puszczać.
Mam znajomego nazwiskiem Komin, mogę go spytać, czy coś wie na ten temat. To chyba pokrewne, nie? Dobra. Zeżrać cały ogień.
Browns.
No, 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 no. Łapać, że jesteśmy zagrożeniem i podchodzić do nas. Jest drugi robal. Nie, nie, ten robal, ten robal. Bo te małe też lubią uciekać w ogień. Cofnijmy wszystkich. No i tam ci zginą.
Blues. You choose all.
I w ten sposób sobie załatwiłem niebieskich. Byłem pewny, że mi czerwoni zginą, a właśnie podleciał jeden.
Blues. Reds. Browns.
Pokazowo to zrąbałem.
Reds. All.
I zniknęła. Za moment by tam byli, to musiała zniknąć. Ale takie zawsze mam wrażenie, że one się utrzymują do momentu, aż coś się do nich nie zbliży. Że już dawno ich tam nie ma, ale się wyświetlają do momentu, aż coś nie podejdzie i odświeży, nie wiem, wczytywanie, czy tam co tam jest.
You choose all.
Tak, jeszcze jakaś dusza? Nic. To było takie smutne. Tu jeszcze jeden robal. No! To wrócimy sobie przez monasterium. Przez chwilę myślałem, że ten mur tutaj naprzeciwko to jest taki mur do przewrócenia, ale chyba nie da się do niego dojść. Ogólnie klimatyczne są te lokacje, muszę przyznać, pomijając, że to coś nad wodą wygląda jak brzoza skrzyżowana z wierzbą płaczącą, ale i tak jest spoko. Lokacje nie wyglądają na takie generic stworzone za pomocą randomowego, to znaczy random buttona. Tutaj ma żebrak button, a jeden modeler, czy jak to nazwać, koleś, który robi modele 3D, właśnie się specjalizuje bardziej w lokacjach niż w
Blues.
To było smutne.
Blues.
Dobra, wyciągnijmy sobie tych niebieskich. Aha, nie ma tych czerwonych dwóch, to można sobie ten. Dobra, to może przynajmniej większa ilość niebieskich złapie sobie jakieś zbroje czy coś. W tym odcinku złapaliśmy parę niebieskich dusz, więc to nie jest tak, że całkiem się sfrajerzyliśmy. Na tych ptakach chyba nam się coś tam niebieskiego udało złapać. Wszyscy do mnie.
Greens.
Zieloni. Już łapią, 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 dobra. I teraz zbliżamy się do monasterium. To w dwóch czy w trzech rzutach, ale udało nam się zwiedzić całą mapę, nie? Tak, tak pokazowo. Widzieliście wszystko, znacie to, tak jakbyście sami w to grali. Oh! Dobra, tu jeszcze są jakieś skrzynki. To jest to, co ja robię zazwyczaj, jak jestem między nagraniami. Po prostu biegam tutaj w kółko, łapię duszę i ten. Żeby potem na nagraniach nie było, że mi się <laughs> miliony skończą w połowie rajdu. I jest monasterium. Zmieńmy kamerę. Tak, żeby nam się teraz zahaczała sufit. O! Wszystko zostało ogarnięte, wszystko zostało ogarnięte. Oprócz brązowych, którzy się nie ogarniają, bo poszli sobie coś tam swojego załatwiać. Muzyka Simpsonów mi się teraz włączyła. No, nie jest wejście na mury i to jest w sumie koniec tego całego monasterium. Nie wiem, tam chyba na krańcu murów też nic nie ma. Przynajmniej nic wartościowego, może jakaś skrzynka mała albo coś. Właściwie mam wrażenie, że ludzie odpowiedzialni za modele robili tak, jakby tu jeszcze miały być jakieś rzeczy, nie wiem, walki na murach, coś. No, bo tych przestrzeni jest dużo, one są kompletnie niewykorzystane. No ale to tak. Ja bym jeszcze tu coś pododawał, szczerze powiedziawszy. No to nic, dziękuję za uwagę i hej! Kompocik się kończy.